Dobrze, działa. Wracam do tego slajdu, który już pokazywałam. Ryzyko wystąpienia zespołu przetoczenia pomiędzy płodami jest wyższe u tych samych pacjentek, u których mamy podwyższone ryzyko występowania selektywnej hipotrofii. W związku z tym każda pacjentka, u której którąś z tych cech widzimy, powinna być monitorowana zarówno pod kątem objętości płynu owodniowego, jak i wzrastania płodu. Mówiłam o selektywnej hipotrofii, gdzie kryteria diagnostyczne obejmują tylko i wyłącznie szacowane masy płodu. Kryteria diagnostyczne T T T S u obejmują tylko i wyłącznie objętość płynu owodniowego. Czyli wystarczy stwierdzić wielowodzie w jednym worku owodniowym, małowodzie w drugim worku owodniowym i to stanowi podstawę do rozpoznania T T T S u. Jeżeli chodzi o te kryteria, to one też nie są jednoznaczne. Piśmiennictwo amerykańskie bardziej mówi o tym, że górną granicę normy osiem centymetrów akceptujemy dla całej ciąży. Europejskie piśmiennictwo raczej dzieli ciążę na takie do dwudziestego tygodnia, gdzie górną granicę określa na poziomie ośmiu centymetrów, powyżej dwudziestu tygodni powyżej dziesięciu centymetrów. Z naszego doświadczenia wynika, że niezależnie od tego, czy tę granicę ustawimy na pułapie ośmiu czy dziesięciu centymetrów, jak zaczyna się rozwijać T T T S i postępuje, to różnica między osiem a dziesięć centymetrów to jest kwestia jednego czy dwóch dni. Jeżeli rośnie objętość płynu owodniowego, ona rośnie bardzo szybko i przekroczenie kolejnej granicy, czyli dziesięciu centymetrów, nie zajmuje tym dzieciom wiele czasu. Problem z tym kryterium diagnostycznym mamy wtedy, kiedy mamy ciążę jednoowodniową, bo w tej sytuacji nie mamy dwóch worków owodniowych, nie możemy mówić o sekwencji małowodzie, wielowodzie. <clears throat> Natomiast wiemy o tym, że sumaryczna objętość płynu owodniowego w T T T S rośnie, czyli bardziej zwiększa się u biorcy niż zmniejsza się u dawcy. W ciążach jednoowodniowych w przypadku początkowych etapów, początkowych stadiów T T T S u rośnie objętość płynu owodniowego we wspólnym worku owodniowym, ale na tej podstawie nie możemy rozpoznać T T T S u. T T S, T T T S możemy rozpoznać dopiero wtedy, kiedy pojawiają się pewne charakterystyczne dla biorców i dawców cechy, yy, które yy, jakby wynikają z zaburzeń krążenia w obrębie, bior-, w obrębie krążenia biorcy i dawcy. Natomiast jak to wygląda w ciążach, w których mamy więcej płodów? Pani profesor pokazała ciążę czteropłodową, jednokosmówkową. Bywa tak, że niektóre płody w stosunku do jednego bliźniaka są dawcą, drugiego biorcą. Bywa tak, że jeden z płodów jest dawcą, drugi biorcą, a trzeci w ogóle nie uczestniczy w tej wymianie. Także tutaj te konfiguracje są różne.
Po kolei pokażę, jakie są sekwencje zmian, które toczą się w obrębie krążenia dawcy i biorcy, po to, żeby potem łatwiej można było y, przełożyć to sobie na badanie ultrasonograficzne, na obrazy, które widzimy w trakcie naszych badań. Dawca oddaje więcej krwi niż jej otrzymuje. Cały zespół przetoczenia pomiędzy płodami polega na tym, że w połączeniach naczyniowych na powierzchni łożyska przepływ krwi pomiędzy dziećmi jest niezrównoważony. U dziewięćdziesięciu pięciu, niektórzy podają dziewięćdziesięciu dziewięciu procent dzieci ze wspólną kosmówką są połączenia naczyniowe pomiędzy nimi, dochodzi do wymiany krwi, ale przepływ między tymi dziećmi jest zrównoważony. U dziesięciu do piętnastu procent dochodzi do zaburzenia tej równowagi i ona prowadzi do sytuacji, gdzie dziecko A, które nazwiemy dawcą, oddaje drugiemu więcej krwi niż dostaje z powrotem i w związku z tym pojawia się u tego dziecka hipowolemia. Zmniejsza się objętość krwi krążącej, na co dziecko reaguje zmniejszeniem diurezy. Zatrzymuje tak dużo wody, jak tylko jest w stanie sobie zatrzymać po to, żeby utrzymać prawidłową objętość krwi krążącej. Dla nas w U S G przejawia się to rozwijaniem się małowodzia, zmniejsza się objętość płynu owodniowego. W momencie, kiedy dziecko zupełnie przestaje produkować mocz, przestajemy widzieć pęcherz moczowy. Oczywiście to nie jest tak, że znika pęcherz moczowy, tylko jak w tym pęcherzu moczowym nie ma moczu, to go nie widzimy. Ponieważ dziecko oddaje elementy morfotyczne i osocze, zatrzymuje wodę, hamując sobie diurezę, sumaryczny bilans jest taki, że rozwija się u tego dziecka niedokrwistość. Rozwija się anemia, którą widzimy w przepływie mózgowym, który nam się przyspiesza, ale ta anemia prowadzi bardzo szybko do niedotlenienia płodu. Niedotlenienia płodu, które objawi nam się wzrostem oporów tętnicy pępowinowej i spadkiem oporów tętnicy środkowej mózgu i to są pierwsze objawy niedotlenienia, czyli centralizacja krążenia. Potem zazwyczaj pojawiają nam się zaburzenia w krążeniu żylnym i jako ostatni objaw tego niedotlenienia uszkodzenie śródbłonków naczyń, które prowadzi do powstania obrzęku uogólnionego u dawcy, czyli dawca brzęknie z powodu niedotlenienia i niedokrwistości. Tutaj mamy podwyższony opór w tętnicy pępowinowej u dawcy i przechodzimy do biorcy. Biorca jest hiperwolemiczny, dostaje zbyt dużo krwi w stosunku do tego, co oddaje.
Przeciążenie objętościowe krążenia skutkuje uruchomieniem diurezy. Diureza robi się bardzo intensywna. My to widzimy nie tylko w tej postaci, że pojawia nam się wielowodzie, ale jak poobserwujemy troszkę dłużej dziecko, które jest biorcą, to zobaczymy, że pęcherz moczowy wypełnia się bardzo szybko i stosunkowo często się opróżnia. Czy Państwo wiedzą, jak często dziecko oddaje mocz w drugim trymestrze ciąży? Podobno raz na pół godziny. Dzieci, z, dzieci biorcy w T T T S-ie oddają mocz bardzo często i to widzimy w badaniach U S G, bo w ciągu jednego badania trwającego piętnaście dwadzieścia minut potrafimy zobaczyć dwie trzy mikcje. Czyli co pięć dziesięć minut te dzieci, które są biorcami, oddają mocz. I mimo że tak często oddają ten mocz, pęcherz moczowy jest mocno rozciągnięty, on się bardzo szybko wypełnia i jego wielkość najczęściej zwraca naszą uwagę, wtedy kiedy oczywiście jest na etapie wypełnienia. Zwiększona diureza i zwiększone otrzymywanie pełnej krwi daje w sumie efekt w postaci policytemii. Lepkość krwi u dziecka rośnie, zwiększyła nam się jej objętość i efekt dla serca jest taki, że serce jest przeciążone zarówno ciśnieniowo, jak i objętościowo. Serce się powiększa, początkowo zwiększa się kurczliwość mięśnia serca i mięsień serca przerasta, a później, kiedy już przestaje sobie radzić, pogarsza się kurczliwość mięśnia serca, pojawia się przepływ zwrotny w zastawce trójdzielnej, pojawiają się nieprawidłowości w przepływach żylnych w przewodzie żylnym, w żyle pępowinowej. I na tle niewydolności krążenia, w skrajnej niewydolności pojawia nam się obrzęk uogólniony u biorcy. Tu mamy takie zdjęcie, gdzie widać wielowodzie u biorcy. Kieszeń płynowa była szesnaście centymetrów. Pacjentki zazwyczaj w przypadku T T T S-u same informują nas, że coś się dzieje. Pacjentki zauważają, że nagle bardzo gwałtownie przyrasta objętość brzucha i zaczyna ten brzuch być napięty, pojawiają się obrzęki kończyn dolnych i to jest to, co pacjentki często same nam y, mówią. Tu mamy taki obrazek, gdzie mamy przepływy przez zastawkę trójdzielną, prawidłowy i nieprawidłowy u biorcy. Tu różne przepływy w przewodach żylnych, brak fali A czy fala zwrotna i bardzo ładne pulsacje w żyle pępowinowej. Ta na dole jest jednofazowa, u góry dwufazowa. Ten u góry przepływ wygląda prawie tak jak przepływ w przewodzie żylnym. I to znaczy, że to krążenie żylne jest już rzeczywiście bardzo mocno niewydolne. Tu mamy takie serce, gdzie widać, że jest mocno przerośnięty mięsień serca. Nie mamy jeszcze zaburzeń kurczliwości, bo na oko widać, że ta, to serce kurczy się całkiem nieźle, ale wydolność tego serca najwyraźniej była już mocno upośledzona, ponieważ widać płyn w osierdziu, czyli zaczęły się pojawiać cechy obrzęku uogólnionego. I tu mamy skrajny obraz y, trzech naczyń w przypadku czynnościowej atrezji pnia płucnego. To jest taka sytuacja, gdzie prawa komora serca już się praktycznie nie kurczy, nie tłoczy krwi do przewodu, do pnia płucnego i pień płucny wypełnia się od strony przewodu tętniczego w stronę, w stronę komory płynie krew. To są bardzo rzadkie na szczęście dzisiaj obrazki. Myśmy je mieli dość często w czasach, kiedy nie byliśmy w stanie leczyć dzieci z T T T S-em, a w tej chwili czynnościowa atrezja pnia płucnego w przypadku T T T S-u zdarza się tylko wtedy, kiedy albo pacjentka nie zgłasza się do lekarza, albo lekarz nie był wystarczająco czujny i nie zauważył, że coś się zaczyna dziać. To jest taka pacjentka, której lekarz po stwierdzeniu ciąży jednokosmówkowej powiedział, że ma przychodzić na wizyty raz w miesiącu. To tylko możemy pogratulować odwagi, prawda? No i obrzęk uogólniony, obrzęk tkanki podskórnej i płyn w opłucnych obu. Jeżeli chodzi o klasyfikację zaawansowania choroby, to tych klasyfikacji jest bardzo dużo. Bardzo dużo na ten temat się pisze, bardzo dużo na ten temat prowadzonych jest prac różnego rodzaju. Zawsze są dyskusje, czy to klasyfikowanie zaawansowania choroby przekłada się w jakikolwiek sposób na wyniki, na przeżywalność tych dzieci, na to, co się później z nimi dzieje, na to, czy są zdrowe, czy nie są zdrowe. No i tu bardzo różne na ten temat są opinie. Każda kla-, każda klasyfikacja jest przez jednych chwalona, przez drugich ganiona, ale cały czas mimo wieloletnich dyskusji najczęściej używana jest ta klasyfikacja, którą tu przedstawiłam, którą profesor Quintero zaprezentował już wiele, wiele lat temu. Dlaczego ta klasyfikacja jest tak lubiana przez wszystkich? Bo jest bardzo prosta. Bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie to, czy jest, czy nie ma pęcherz moczowy w udawcy, jak wyglądają przepływy w badaniu doplerowskim i proszę zwrócić uwagę, tylko trzy przepływy: tętnica pępowinowa, żyła pępowinowa i przewód żylny i cechy obrzęku uogólnionego, ewentualnie zgon wewnątrzmaciczny. Każdy z Państwa potrafiłby takie badanie zrobić, nie wymaga to nie wiadomo jakich umiejętności. Zaletą tej skali jest to, że jest bardzo prosta i że rzeczywiście świadczy w dość prosty sposób o zaawansowaniu choroby. Wadą jest to, że jeżeli podejmujemy leczenie, zaburzamy naturalną historię choroby i nasze leczenie, wyniki naszego leczenia nie korelują ze stopniami zaawansowania choroby. Dlatego, że wszystkie te zmiany, które tutaj są przedstawione, oczywiście poza zgonem, są zmianami odwracalnymi i po leczeniu wycofują się najczęściej. Może trwać różnie długo ten, to wycofywanie się, ale nie ma tutaj zmian nieodwracalnych. Są takie przypadki, gdzie mamy wielowodzie i małowodzie, ewidentne cechy T T T S-u, ale również różnice wielkości płodów.
I w takiej sytuacji zawsze zastanawiamy się T T T S, tylko T T T S, selektywna hipotrofia nałożona na T T T S i na te pytania nie potrafimy sobie odpowiedzieć, dopóki nie podejmiemy leczenia. Jeżeli mamy T T T S, który się toczy powoli i długo, niedotleniony dawca będzie wolniej rósł. Jeżeli mamy T T T S, nie możemy wykluczyć, że łożysko jest podzielone nierówno, że przyczepy pępowin są nieprawidłowo zlokalizowane i że z tego powodu jedno z dzieci gorzej rośnie. Jedynym sposobem weryfikacji tego rozpoznania jest obserwacja tego, co się będzie działo po zamknięciu połączeń naczyniowych pomiędzy dziećmi. Jeżeli ten mniejszy płód przyspieszy wzrost i wyrówna, to znaczy, że to był tylko T T T S, który przebiegał tak powoli i tak przewlekle, że zdążył spowodować zahamowanie wzrostu dawcy. Jeżeli po zabiegu jedno z dzieci nadal będzie małe i nadal będzie powoli rosło, to znaczy, że oprócz T T T S-u mamy do czynienia jeszcze z nierówno podzielonym łożyskiem na przykład, czy z hipotrofią na innym tle. I tu taka pacjentka bardzo szkoleniowa, pani, która miała już dwójkę dzieci, poszła do lekarza, dowiedziała się, że jest w ciąży bliźniaczej jednokosmówkowej i że ma przychodzić raz na dwa tygodnie. Poszła do domu, powiedziała, że w poprzednich ciążach chodziła raz na miesiąc i wystarczyło, to czemu teraz ma chodzić częściej. I jak się zgłosiła w dwudziestym drugim tygodniu ciąży do swojego lekarza, <clears throat> to była różnica w objętościach płynu owodniowego, były zaburzenia w przepływie u płodu, który był dawcą i jak Państwo widzą, szacowane masy płodu wykazywały różnicę około pięćdziesiąt procent, czterdzieści dziewięć procent chyba tak dokładnie. I wykonaliśmy fetoskopię z powodu T T T S-u przede wszystkim. Nie wiedzieliśmy, czy jest to te-, tylko T T T S, czy selektywna hipotrofia, ale widząc, jak się później dalej te dzieci rozwijały, do trzydziestego pierwszego tygodnia, kiedy wody odeszły i wykonano cięcie cesarskie, różnica w szacowanych masach płodu zmniejszyła się do siedemnastu procent. Jakbyśmy dali im jeszcze trochę więcej czasu, to pewnie ta różnica jeszcze dalej by się zmniejszała. Czyli tutaj mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, gdzie wbrew temu, co wszyscy mówimy, że w T T T S-ie nie ma różnicy w masach płodów, bo nie ma do tego uzasadnienia, pojawia się taka różnica. Uzasadnieniem jest nierozpoznanie w czasie albo niepodjęcie leczenia, kiedy ten T T T S zaczął się rozwijać. Jeżeli trwa długo, to do takiej różnicy w szacowanych masach płodów również może dochodzić.